Kid, I think we got a problem.
Młody, mamy problem.
Rapso, this is mission control.
Tu kontrola misji, wykryliśmy spadek ciśnienia w kabinie.
We detected a loss of cabin pressure.
There's a leak in the hatch.
Nieszczelny właz. Idę po narzędzia.
I'm going to grab the toolkit. Where'd I put the toolkit?
Gdzie ja je mam?
Where's the toolkit?
Przesuń się, ja to zrobię.
No, there's a protocol here.
Nie mamy protokół.
This is no time to be squabbling.
Chłopaki, nie czas na kłótnie.
Guys, we're losing air pressure.
Tracimy ciśnienie.
Oh, that's it.
I widzicie, już po nas.
We're done.
Rapso crew, please prepare to exit the cabin.
Załoga, przygotować się do wyjścia.
If this had been a real mission, you'd all be a bunch of dead billionaires.
Na prawdziwej misji bylibyście bandą martwych bogaczy.
I tried to warn them, but they wanted a snoozer to handle it.
Ostrzegałem, ale chcieli, by nudziarz to zrobił.
You know, you've been smoking too much of that green energy nonsense.
Wyciągasz za dużo tej zielonej energii.
I'm sorry, Doug. I know you dislike innovation,
Szkoda, że nie lubisz innowacji.
No, what I dislike is
creativity.
Nie każ nam słuchać swoich frazesów.
you making us listen to all your newfangled claptrap every time.
Will you two let go for once?
Możecie choć raz odpuścić.
Thumbs down on both of you.
Łapka w dół.
Look, I know you all are leaders in your respective fields of renewable energy, big oil, social media.
Jesteście liderami w swoich dziedzinach. Energia odnawialna, ropa, media społecznościowe.
Paint.
Farba.
Paint, man.
Farba, jasne.
Right. Design, manufacturing, distribution.
Projektowanie, produkcja, dystrybucja.
It's the whole thing.
Kompleksowo.
Right, paint.
Jasne. Farba.
But for your remaining days of training, you're not founders of your company.
Przez pozostałe dni szkolenia nie będziecie założycielami swoich firm.
He didn't found his.
On swojej nie założył, odziedziczył ją po pradziadku.
He inherited it from his
Regardless, today you're
Nieważne. Dziś będziecie współczesnymi odkrywcami.
modern day explorers.
modern-day explorers paving the way for every man and woman to travel to the outer limits.
Współczesnymi odkrywcami przecierającymi szlaki dla następnych podróżników w kosmosie, ale pamiętajcie, że zależy od was życie pozostałych członków załogi.
And on this journey, you must remember that the life of your fellow crew members lies in each of your hands. For the ascent in the exercise, we've increased the gravitational forces to more closely match what you'll be subjected to during launch and re-entry.
Do ćwiczenia w wirówce zwiększyliśmy siły grawitacyjne, żeby oddać warunki panujące podczas startu i wchodzenia w atmosferę.
You may be disoriented.
Możecie być zdezorientowani.
Remember your breathing exercises.
Pamiętajcie o oddechu.